Christina von Dreien. Miłość i siła woli zaprowadzą nas do celu. Drodzy przyjaciele, nawet jeśli wiele dzieje się na poziomie fizycznym, ostatecznie wszystko dotyczy naszej świadomości. Świadomości wszystkich istot ludzkich, ponieważ ta świadomość ma wpływ na to, co dzieje się na Ziemi. W zasadzie nie ma znaczenia, przez ile dziesięcioleci i wieków siły nieświatła pracowały nad pewnymi planami. Jeśli zbiorowo dostrzeżemy je, zdecydujemy przeciwnie i zamiast tego wybierzemy idealny i wolny świat, a także zadziałamy odpowiednio, to wtedy nie będą mogli oni ich wprowadzić. Dzieje się tak, ponieważ siły nieświatła potrzebują ludzi do swojej manifestacji. Jest to również powód, dla którego świadomość ludzi jest manipulowana za pośrednictwem wielu rodzajów mediów. W ten sposób ludzie są wprowadzani w stan strachu i powodowane jest to, że myślą na przykład, że pewne grupy są niebezpieczne. Wiele osób już nie myśli samodzielnie, lecz po prostu przyjmuje obrazy, którymi karmieni są przez liczne kanały telewizyjne i gazety. Nie zauważają, że ich świadomość jest channelingowana w określonym kierunku. Myślą, że sami wpadli na to, w co wierzą, na przykład, że ta konkretna grupa ludzi jest niebezpieczna. Ta wiara przechodzi na zbiorowe pole świadomości, a potem, kiedy więcej i więcej ludzi zaczyna myśleć o tym samym, jest więcej i więcej aprobaty do tego w kolektywie. Siły nieświatła czerpią korzyść z tego i kiedy na przykład wprowadzają środki lub wojny przeciwko jakiejś określonej grupie, większość ludzi to aprobuje, ponieważ uważają, że ta grupa ludzi jest niebezpieczna i trzeba coś z tym zrobić. Ci ludzie nie mają pojęcia, że dali nieświatłu pozwolenie na to. Nie są świadomi połączeń. Ale bez względu na to, jak w tej chwili wygląda sytuacja w naszym społeczeństwie, nie wolno nam zapominać, że jest tak wielu ludzi, którzy się budzą i pragną idealnego i wolnego świata. Jest tak wielu ludzi, którzy zakotwiczają światło tutaj na ziemi. I dlatego właśnie w końcu wszystko będzie dobrze, bo jest nas tak wielu. Powinniśmy o tym pamiętać, gdy mamy wątpliwości.
Wiem, że jest dużo nacisku i ciężkości, ale jest tak ważne, że nie ustajemy i zakotwiczamy światło. To nie przypadek, że jesteśmy tutaj w tym czasie. Nasze światło jest konieczne tutaj. Mamy tyle mocy, nawet jeśli czasami jej nie czujemy. W przeciwnym razie nie zaszlibyśmy w ogóle tak daleko. Dlatego nigdy nie powinniśmy tracić odwagi. A jeśli patrzymy na społeczeństwo i myślimy, że jest tak wielu, którzy śpią, to wtedy powinniśmy też pamiętać, że jest też wielu, którzy się budzą. I nie ma nic silniejszego niż osoba, która coś kocha i naprawdę pragnie tego, co kocha. Połączone razem, miłość i siła woli są tym, co doprowadzi nas do celu. Wasza Christine. Będzie dziwnie, ale w końcu wszystko będzie dobrze. Drodzy przyjaciele, wymagało znacznie więcej odwagi od was wcielić się tutaj, niż będzie wymagać w czasach, które są przed nami. Ale wiedzieliśmy o tym. Wiedzieliśmy, że nadejdą dziwne czasy, które niekoniecznie będą miały wiele wspólnego z logiką, jak widzimy teraz w odniesieniu do podejmowanych środków. To, czego doświadczamy tutaj, jest narracją przypiętą do wirusa i cudownym jest to, że mogliśmy się ponownie tu spotkać, ponieważ nie wiemy, co może się wydarzyć w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Jednak jeśli czytacie różne gazety, jakkolwiek możecie sobie wyobrazić, co może się stać. Rozsądnie jest założyć następny lockdown i że będzie gorszy niż za pierwszym razem. Chyba że nie przyjdzie oczywiście. A jeśli wyobrazilibyśmy sobie, co by się stało, gdyby firmy, które były jeszcze otwarte podczas pierwszej blokady, również zostały zamknięte, warto zatem się odpowiednio przygotować. Christine w Salzburgu, dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Christina von Dreien. Jesteśmy tu, by trzymać światło. Drodzy przyjaciele, to jest istotne dla nas, aby się upewniać, że jest z nami dobrze i że jesteśmy szczęśliwi, tak często, jak to tylko jest możliwe. Możemy to zrobić na przykład nawiązując kontakty z ludźmi, którzy myślą tak jak my, bo wtedy czujemy, że wcale nie jesteśmy sami. Jest nas wielu, wielu ludzi, którzy się budzą, kwestionują rzeczy i wciąż wierzą w dobro i chcą dobra. Jest wielu ludzi, którzy utrzymują światło wszędzie na ziemi. Nie znamy ich, ale oni są. I to są właśnie ci ludzie, którzy rozprzestrzeniają nadzieję i zaufanie i którzy szukają rozwiązań. Mimo iż presja rośnie, a na pewnych poziomach robi się dla nas ciemniej, ci ludzie, którzy trzymają światło, są wszędzie. Zakotwiczają światło. I tak długo, jak ludzie to robią, na końcu tej fazy, w której jesteśmy, światło wygra. Nie można zatrzymać miłości. Do tego czasu potrzebujemy nadziei i wytrwałości. Otrzymujemy to także wiedząc, że nie jesteśmy sami. W rzeczywistości jest nas wielu, bardzo wielu. Ludzie, którzy trzymają światło, są jak płonące świece. Ich światło nie słabnie tylko dlatego, że robi się ciemniej w pokoju, w którym się znajdują. Ciemność całego pokoju nie może zgasić światła świecy. I tak jest z nami, ludźmi. Oczywiście zrozumiałe jest, że czujemy się przytłoczeni, a nawet przestraszeni. Nie powinniśmy wtedy osądzać siebie za to, ale mieć dla siebie zrozumienie.
Właśnie w takich momentach potrzebujemy czegoś, co działa jak kotwica, być może wewnętrznego obrazu, który mówi nam, możemy to zrobić, jest nas wielu. W końcu wszystko się dobrze ułoży, bo na pewnym subtelnym poziomie zostało to już rozwiązane. Nawet jeśli nie wygląda to tak teraz, na fizycznym poziomie. Struktury nieświatła tutaj na tej ziemi, które nie chcą wyrzec się swojej kontroli, próbują wszystkiego, co mogą, aby móc tu pozostać. Ale nic, co nie jest oparte na miłości, nie trwa wiecznie. I subtelnie, na pewnym poziomie, jest już jasne, że światło zwycięży. Powinniśmy zawsze o tym pamiętać, jeśli mamy wątpliwości. Tak długo, jak jesteśmy wciąż w tej dziwnej fazie, nie musimy tracić odwagi, bo jest nas wielu i nie jesteśmy tutaj w tej chwili po prostu przez przypadek. Jesteśmy tutaj, by trzymać światło. Wasza Krystyna.
Es kam oft die Frage auch wieder, ich, ich fasse manchmal die Fragen zusammen, wenn viele ähnliche gekommen sind.
Ludzie często pytają, czasami zbieram do siebie podobne pytania, jak to jest możliwe, że w tej chwili na Ziemi jest tyle ciemności i jak, dlaczego w ogóle istnieje zło?
Wie kommt es überhaupt, dass so viel Dunkelheit im Moment auf der Erde herrscht? Und wie kommt, wie, warum gibt es das Böse überhaupt? Wie, wie, wie ist es möglich?
Jak to jest możliwe, skoro oryginalne źródło jest dobre?
Weil die Urquelle ist doch gut. Also an, an dieser Frage knabbern, glaube ich, ganz schön viele.
To są pytania, które zajmują wiele osób, w tym także mnie.
Also ich auch.
Ich teilweise auch, ja.
Mnie też czasami.
Also ich, ich weiß, dass ähm, die, die unlichten Wesen, die sind aus meiner Sicht ganz am Anfang schon aus der göttlichen Liebesurquelle ähm, gekommen.
Wiem, że nieświatłe istoty, widziane z mojej perspektywy, pochodziły pierwotnie z boskiego źródła miłości. I tak szybko, jak tylko wyjdziesz z niego, nabierasz indywidualnej świadomości.
Und sobald man da draußen ist, dann hat man ja ein individuelles Bewusstsein.
I jedyną rzeczą, którą mogę sobie wyobrazić, jest to, że pewna indywidualna świadomość podjęła pewną decyzję, która następnie miała konsekwencje, których wcześniej inni nie byli świadomi.
Und das Einzige, was ich mir vorstellen kann, ist, dass gewisse individuelle Bewusstseine eine Entscheidung getroffen haben, die dann Konsequenzen hatten, die sie davor gar nicht wussten, dass es die dann geben wird.
I że te konsekwencje spowodowały u nich taką traumę,
Und dass diese Konsequenzen dafür dazu geführt haben, dass sie selbst so traumatisiert wurden, dass sie gesagt haben, sie, sie wollen nichts mehr mit der Liebe zu tun haben.
że powiedzieli, że nie chcą mieć więcej nic wspólnego z miłością.
Weil das geht ja nicht anders, wenn ein Wesen von Natur aus auf Liebe basiert, dann geht das ja nur von da weg, wenn es traumatisiert ist.
Nie może być inaczej. Jeśli istota jest z natury oparta na miłości, odwróci się od miłości tylko wtedy, gdy dozna urazu.
Ich kann mir das nicht anders vorstellen.
Nie potrafię sobie wyobrazić innego powodu. W takim razie, czy można powiedzieć, że wszystkie te istoty, które nie chcą dobra i piękna na tej planecie i które mają raczej silny wpływ tutaj w tej chwili, zostały oddzielone od miłości?
Also dann kann man sagen, alle die Wesen, die ähm, nicht das Gute und Schöne hier auf dem Planeten wollen, die jetzt gerade ein bisschen sehr das Sagen haben hier, dass die alle abgetrennt sind von der Liebe?
Czy może ten proces być odwrócony i czy wciąż jest możliwe dotrzeć do nich?
Und ist das rückgängig zu machen? Sind die noch erreichbar oder nicht?
Also niemand ist verloren.
Nikt nie jest stracony, a jeśli ktoś z własnej woli chce połączyć się z miłością, to jest to zawsze możliwe.
Wenn jemand von sich aus mit, sich wieder mit der Liebe verbinden will, dann wird das immer gehen. Das Problem sind, ist halt, wenn diese Wesen so abgetrennt sind, dass sie die Liebe gar nicht mehr vermissen, weil sie keinen Bezug mehr zu diesem Gefühl haben,
Jednak problemem jest to, że gdy te istoty są tak odcięte, że nie tęsknią za miłością, ponieważ nie mają już połączenia z tym uczuciem, wtedy jest to naprawdę skomplikowane, ponieważ same z siebie nie mogą już wykształcić tego pragnienia, bo nie mogą się odnieść do tego.
dann ist das wirklich kompliziert, weil dann können sie ja aus sich selbst heraus gar nicht den Wunsch entwickeln, weil ihnen, sie haben keinen Bezug mehr.
Nie dlatego, że są naprawdę stracone.
Nicht, weil sie wirklich verloren sind, wenn die Wesen sagen würden, aber ich will lieben, dann
Gdyby te istoty powiedziały, chcę kochać, otworzyłaby się dla nich droga.
würde sich ein Weg dahin öffnen.
Ale jeśli nie możesz się do tego odnieść, wtedy nie możesz powiedzieć, że tego właśnie chcesz.
Aber wenn dir halt der Bezug dazu fehlt, dann kannst du ja auch nicht sagen, dass du das willst.
I tak to już jest z wieloma z tych istot.
Und das ist halt bei vielen von diesen Wesen der Fall.
Często mówisz o siłach światła, które interweniują i jestem całkowicie przekonana, że oni to robią i robili od długiego czasu.
Du sprichst oft davon, dass die Lichtkräfte hier eingreifen. Und da bin ich auch völlig überzeugt, dass sie das tun und schon längstens getan haben. Ähm, kannst du dir vorstellen,
Czy możesz wyobrazić sobie, że
dass
plany nieświatła, szczególnie w odniesieniu do tej substancji, czy mogą być złagodzone dzięki siłom światła tak powszechnie?
die Pläne vom Unlicht, also gerade was auch diese Substanz betrifft, dass die von den Lichtkräften abgemildert wird, ganz generell?
Mm, ich weiß nicht, ob es generell ist,
Nie wiem, czy robią to powszechnie, ale jestem pewna, że jeśli my, przynajmniej indywidualnie, powiemy im, by tak uczynili, wtedy mogą coś zrobić.
aber ich bin mir sicher, dass wenn wir zumindest im Einzelnen es anweisen, dass die schon was tun können. Und wenn sie aus ihrer Position nicht selbst direkt was tun können, dass sie uns an die Informationen führen, was wir tun können.
A jeśli oni ze swojej pozycji nie będą mogli czegoś uczynić bezpośrednio sami, to doprowadzą nas do informacji o tym, co możemy zrobić my.
Hm.
Weil, weil die, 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 ähm,
Zwei Dinge, ja.
Jeśli poprosimy naszych duchowych pomocników o coś,
die, also wenn wir unsere geistigen Helfer um etwas bitten, um Hilfe, dann sieht die Hilfe ja nicht immer so aus, wie wir uns das vorstellen.
o pomoc, to pomoc nie zawsze będzie wyglądać w sposób, jaki byśmy sobie pomyśleli.
Und der muss dann auch nicht Hilfe draufstehen.
Słowo pomoc nie musi być na niej napisane.
Und es,
I to, i to niekoniecznie w przypadku pomocy bezpośrednio od nich.
es muss nicht sein, dass die Hilfe dann direkt von ihnen kommt, sondern vielleicht sorgen sie dafür, dass wir was lesen oder hören oder sonst was, wo wir dann die Information bekommen, die uns eben hilft.
Mogą dopilnować, abyśmy coś przeczytali lub coś usłyszeli lub coś innego, gdzie otrzymamy pomocne informacje. Nie powinniśmy ograniczać się zbytnio naszymi pomysłami, jak to powinno wyglądać.
Also dass wir uns da nicht zu sehr mit unseren Vorstellungen einschränken.
Właśnie teraz mówiłaś o powiedzeniu im, by zrobili
Du hast vorhin von Anweisen gesprochen.
Hm?
coś.
Was ist für dich der Unterschied zwischen Bitten und Anweisen?
Jaka jest różnica dla ciebie między proszeniem a wyrażeniem swej woli?
Also wenn ich etwas bitte, dann besteht ja die Möglichkeit, dass, ähm, dass ähm, also bitten ist wie,
Kiedy proszę o coś, wtedy istnieje możliwość, że to proszenie jest jak na przykład ten zegar, który tam stoi.
also wenn jetzt da die Uhr, die da steht, wenn ich dich jetzt bitte, dass du sie mir, ähm, dass sie, dass du sie mir zu mir bringst.
Jeśli cię o to poproszę, poproszę, abyś mi go przyniosła. Jeśli cię o to poproszę, wtedy możesz powiedzieć tak lub nie.
Und wenn ich dich das bitte, dann könntest du Ja sagen oder nein. Das hat wie so ein Fragezeichen hinten dran.
To tak, jakby krył się znak zapytania za tym, ale jeśli powiem ci, że tego właśnie chcę, wtedy to jest jasne, że tego właśnie chcę.
Und wenn ich aber das anweise, dann ist das klar, dass ich das will. Und sonst überlasse ich es sozusagen dir, ob du das machen willst oder nicht.
W przeciwnym razie pozostawiam tobie decyzję, niejako, czy to zrobisz, czy nie.
Also das ist so auf die Schnelle irgendwie so.
Więc to tak krótko, jakoś.
Ja, das finde ich, ich finde das ganz, ganz spannend und auch
Uważam to za bardzo
Ja.
sehr, sehr wichtig.
interesujące i także bardzo ważne, a ponieważ mówisz im, czego chcesz,
Und darum, darum, dass man was anweist,
Ja.
jasne jest, że to jest to, czego chcesz i nie ma w tym temacie żadnych wątpliwości.
weil dann ist klar, dass man das ja will und dann ist da kein Fragezeichen dahinter.
Mhm.
I ogólnie uważam cały temat naszej woli za tak ważny i szczególnie teraz, szczególnie teraz, bo sytuacja, w której się teraz znajdujemy, powstała z powodu twardej jak skała woli małej grupy ludzi i
Überhaupt das mit dem Willen finde ich ein so, so wichtiges Thema. Und gerade jetzt, gerade jetzt, weil den Zustand, den wir jetzt haben, der ist ja entstanden aufgrund eines beinharten Willens von einer kleinen Gruppe von ähm, Menschen und ihren feinstofflichen Hinterwesen. Dieser Wille, der, der ist ja, der ist ja so stark, dass er zu dem geführt hat, die haben so lange daran gearbeitet, dass wir jetzt das haben, was wir haben.
ukrytych istot, które za nimi stoją. Ta wola jest tak silna, że została urzeczywistniona. Pracowali nad tym tak długo, że teraz mamy to, co mamy.
Und es ist an uns, auch diesen Willen jetzt einzusetzen.
I także to od nas zależy, czy użyjemy siły woli. Czy chciałabyś powiedzieć coś o sile woli?
Möchtest du zum Thema Willen noch was sagen?
Also die Unlichten, die haben einen Willen, aber keine Liebe.
Siły nieświatła mają siłę woli, ale nie mają miłości.
Und wir als Menschen, wir haben beides.
A my, jako istoty ludzkie, mamy jedno i drugie.
Wir setzen zwar nicht immer beides ein und auch nicht immer beides gemeinsam, aber wir haben theoretisch beides.
Nie zawsze używamy ich obu i nie zawsze jednocześnie, ale teoretycznie mamy je obie.
Und das ist auch das, warum wir, wenn wir wirklich beides einsetzen und wir genug Menschen sind, die das, die die gleiche Richtung gehen, warum wir, warum dann auch unsere Zukunft sich manifestiert und nicht die Zukunft von den anderen.
I to jest powód, że my, jeśli naprawdę używamy ich obu i jeśli jest nas wystarczająco, tych, którzy podążają w tym samym kierunku, dlaczego my, dlaczego wtedy nasza przyszłość będzie zamanifestowana, a nie przyszłość innych?
Weil die Liebe hat ja die, die höchste Schwingung.
Ponieważ miłość ma najwyższą częstotliwość. Jeśli posiadamy miłość, jeśli coś kochamy, jeśli naprawdę chcemy tego, co kochamy, wtedy to jest to super punkt wyjścia.
Und wenn wir die Liebe haben, also wenn wir etwas lieben und das, was wir lieben, wenn wir das wirklich wollen, dann sind das ja ähm, super Voraussetzungen.